O dziadku, powstańcy styczniowi, idący na Sybir. Szable, orzeł, opatrzony łacińską sentencją o wierności.
A, mi się wydaje, że jednak przy takiej poezji, która jest w, w, jednak o czymś tam, to <laughs> tak, tak, tak. Zasadne wydaje się jakieś nakreślenie kontekstu jakiegoś jednak.
Cieszę się.
Nie zgodzisz się ze mną?
Tak, no to jest grubsza też, każdy ma jakiś powód, dla którego pisze. Tutaj pada co chwilę. Ja piszę dlatego, że zapisuję świat takim, jakim go widzę, jakim go odczuwam. To jest mój świat. Są moje doświadczenia, moje kontakty.
To szum puszczy i ciągły, gdy się wsłuchasz, i światło szyby samochodu, śmiech i płacz.
Mur melancholia chyba nie jest stąd, pytanie brzmi, dlaczego? Dom góralesko, betonowe lasy mokną. Widzisz, jednak najtrudniej skupić się na sobie z niewyjaśnionych powodów. Widzisz, jest puls pod kostką, skurcz łydki, wyprężam je podczas masturbacji, jest radość, co jej nie mam z kim dzielić, życie pędzone samotnie. Niepodobne, ale spróbuj do siebie w lustrze powtórzyć pięćdziesiąt razy kocham się, jak podjudza poradnik, ponoć za pierwszym razem poryczysz się ze wstydu przy dziewiątym powtórzeniu. Sprawdź sam, zobaczysz, czy rzeczywiście antropologia jest najmniej rozwiniętą ludzką nauką, natomiast andrologia najrzadszą specjalizacją medyczną. Już tak to jakoś jest w mojej ojczyźnie, że bycie mężczyzną definiuje się poprzez jebanie kobiet. Wybaczam sobie polszczyznę, człowieczeństwo, zaś ograniczone jest do ludzi, jacy myślą i czują podobnie do mnie i ponad wszystko wyglądają tak samo jak ja.
Dziwne, skoro większość ludzi w tym kraju nie umie używać lustra, żeby siebie dostrzec. Prawie jakby w żadnym polskim domu nie było luster, ale jeśli są, to wyłącznie po to, aby pokazywać plamy na zębach i ubraniach. Jedyny wstyd, hańbę prawdziwie kulturalnych Polaków. Nigdy nikomu nie pokazać, że czegoś mi brakło. Niedobór wiadomo, ludzka rzecz, doglądanie własnych niedoskonałości to prawdopodobnie najciekawsze z zajęć, ale w moim ekosystemie boleśnie brakuje mi takich ludzi, którzy cieszą się swoimi wadami, chwalą ich zalety i w, i w ogóle. Odnoszę wrażenie, że kiedy w ubiegły czwartek uprawiałem przygodny, przyjemnie swobodny seks, odnalazłem klucz do polskiej kultury. Się z dupy spytałem mojego kochanka po sprawie jął pysznemu jęczeniu wymyślać wymówki, tak pewnie rzekłby nasz praszczur zaczął jątrzyć, chociaż dużo za dobrze znałem jego odpowiedź. Nie nauczyli cię w domu chwalić? Potwierdził, że nie. Zapewne stąd się bierze całe polskie zło, że jak już zrobisz coś dobrze, nikt nie mówi tak. To jest...
I człowiek jest mrówką widzianą z góry jako światełko.